O, to jest gówno dobre. A, wyciągnięte.
Martwią się, że będę martwy, mama, daddy, bracia, ksiora. Obiecuję wam, kochani, to moja ostatnia tona. Zapomina się czasami, zapomina się imiona. Robię rzeczy, których rano bym żałował, dlatego śpię do wieczora. Proszę w dzień nie hałasować.
Puszczę se nutę i zaraz wracam do rozmowy.
Ktoś się nie obawia Boga. To nie ja, to świat zwariował. Chuj w troski! Na partii mam dwa wory jak Szumowski. Nocą wyjebani perfumami, rano wyglądamy jak po roku w Rosji. W tym lokalu same chłodne żołży, to nie dziwi, odkąd wszędzie morsy. Wezmę taką jedną se na nockę, mi się potem nie odzywaj bez miesiączki. Niech się nie kończą pieniążki i niech się nie kończy waha. Łajba Noego tej nocy to bossy, szamiemy kokosy, by mocy nachapać. Ej, dzisiaj splendor i prestiż magnata. Trochę się od tego poryła czacha. Ty coś tam pierdolisz, bo coś tam zazdrościsz, niczego nie robisz, a to w tym tkwi szatan. Martwią się, że będę martwy, mama, daddy, bracia, ksiora. Obiecuję wam, kochani, to moja ostatnia tona. Zapomina się czasami, zapomina się imiona. Robię rzeczy, których rano bym
Łajba.
Dla dopamina, ty dolej paliwa, jedziemy zarywać. Bang, bang, dance, dylam w niej, pływam, tęskniła. No to po splitach mój zioma to giganta, ciota policja. Bang, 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 dzień świra, trend mija, lecz nie ja. Narkomania i regulamina, będziemy naginać. Bang, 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 jest chciwa, kęs szyja, sierp w ryja. Ona domina, ja to animal, jak jest fina. Bang, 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 chwila, bang, była, bang, nie ma, o o.
Dobra.